Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do krótkiej prezentacji pendrive'a marki SanDisk. Jest to SanDisk Ultra Dual Drive, czyli pendrive wyposażony zarówno w złącze USB typu A, jak też złącze USB typu C, dzięki czemu będziemy mogli bardzo łatwo sobie przenosić dane pomiędzy telefonem a na przykład komputerem. Pendrive o pojemności 128 GB, natomiast te pendrive'y możecie spotkać w pojemnościach od 32 do 1 nawet terabajta. Pendrive w metalowej obudowie, no i też jak widzicie bardzo mały, dzięki czemu będziemy mogli wszędzie zabrać go ze sobą. Tak więc mając takiego pendrive'a gdzieś przy sobie, nawet przypiętego do kluczy, mamy pewność, że podczas wyjazdu na pewno nie zabraknie nam miejsca w naszym telefonie na zdjęcia, filmy z naszego wyjazdu. Dodatkowym atutem tego pendrive'a jest dedykowana aplikacja marki SanDisk do wykonywania backupów właśnie danych z telefonów, czyli do backupu naszych zdjęć, filmów, kontaktów, dokumentów. Tak więc myślę, że też bardzo przydatna rzecz, szczególnie jeżeli właśnie potrzebujemy szybko skopiować całą zawartość telefonu. Ok, pendrive został już wypakowany z tego pudełka. No i jak widzicie, przede wszystkim dwie rzeczy. Bardzo mała konstrukcja oraz świetna jakość wykonania. Mamy tutaj obudowę, jak i całą konstrukcję pendrive'a wykonaną z metalu. No i jeżeli chodzi o te wymiary, to zobaczcie w porównaniu do klasycznego pendrive'a o podobnej pojemności, no mamy tutaj zdecydowanie mniejsze wymiary i to jest na pewno jeden z większych atutów tego rozwiązania. W tym miejscu jest otwór do zaczepienia tego pendrive'a na przykład do jakiejś smyczy lub też po prostu podczepienia go do kluczy. Tak więc zawsze możemy go mieć przy sobie i nie będzie nam tutaj przeszkadzał. I teraz konstrukcja. Jak widzicie, z jednej strony mamy USB typu C do podłączenia tego pendrive'a do jakichś telefonów. Co ważne, to złącze jest dość długie, więc nawet jeżeli macie telefony takie wzmacniane, pancerne, specjalnie taki telefon tu sobie przygotowałem, to bez problemu będziecie mogli też takiego pendrive'a podłączyć. Zdarza się, że właśnie pendrive'y tego typu mają krótkie złącze USB typu C i przy telefonach, gdzie potrzebujemy nieco tutaj głębiej tego pendrive'a umieścić w telefonie, te pendrive'y się nie sprawdzają. Natomiast pendrive SanDisk Dual Drive, jak widzicie, ma długie to złącze, więc bez problemu podłączycie go do każdego telefonu.
Oczywiście pendrive jest obracalny, zobaczcie, i w tym momencie mamy drugą stronę pendrive'a, czyli złącze klasyczne USB typu A i jest to szybkie złącze USB 3.1 generacji pierwszej do szybkiego przesyłania plików pomiędzy urządzeniami lub też po prostu do wykonywania backupu takich danych. Tak więc konstrukcyjnie, jak widzicie, bardzo fajne urządzenie, małe, zgrabne, świetnie wykonane. Ok, teraz jeżeli chodzi o parametry techniczne, o pojemnościach Wam już wspominałem, od 32 GB do 1 TB. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość odczytu danych, to jest do 150 MB na sekundę. Więc też jak widzicie, jak na pendrive'a całkiem niezłe parametry. Ok, to teraz może podłączymy sobie tego pendrive'a do telefonu i pokażę Wam tą aplikację do szybkiego wykonywania backupów. Ok, jak widzicie, pendrive jest już podłączony do telefonu. Mamy zainstalowaną już aplikację Memory Zone. No i teraz zobaczcie, aplikacja co prawda nie jest w języku polskim, natomiast jej obsługa tutaj myślę, że nikomu nie będzie sprawiała problemów. Jak widzicie, po podłączeniu pendrive'a mamy dodatkowy napęd, czyli nasz SanDisk Drive i też możemy przeglądać sobie tutaj pliki w naszym telefonie, czyli mamy tutaj dostęp do przeglądarki plików zarówno na telefonie, jak też na naszym dysku. I teraz zobaczcie, mamy opcję kopiuj. I teraz jeżeli chcemy skopiować dane z telefonu, to zobaczcie, wchodzimy do telefonu, mamy tu dostępne wszystkie nasze katalogi. Możemy kopiować pojedyncze katalogi lub też zaznaczyć wszystkie katalogi do skopiowania i wykonać kopiowanie tych danych na dysk zewnętrzny. Możemy też oczywiście kopiować po typach plików, czyli na przykład chcemy skopiować same zdjęcia, więc możemy sobie tutaj je wybrać, zaznaczyć lub też skopiować materiały wideo. Więc tutaj też myślę, że bardzo prosta obsługa. Natomiast to, co chciałem Wam pokazać jeszcze odnośnie tej aplikacji, to przede wszystkim zobaczcie, tutaj mamy narzędzia i mamy możliwość wykonania szybkiego backupu, kopii bezpieczeństwa naszego telefonu i też mamy opcję przywracania tutaj wszystkich danych z takiego pendrive'a, więc wchodzimy w opcję backupu. Backup może być automatyczny lub też manualny, więc weźmiemy sobie tutaj backup manualny i zobaczcie, w takim backupie możemy sobie skopiować zdjęcia, muzykę, wideo, dokumenty oraz kontakty z naszego telefonu. Oczywiście musimy zezwolić na dostęp do kontaktów i wówczas wykonujemy backup naszych danych na pendrive'a SanDisk. I zobaczcie, tutaj w tym momencie jest Wykonywana kopia danych i już po chwili mamy gotowy backup wszystkich naszych zdjęć, filmów, ustawień, kontaktów, jakie mamy w naszym telefonie. Tak więc jak widzicie, backup został zakończony sukcesem i jeżeli byśmy na przykład stracili telefon, czy też chcieli skopiować te dane na inny telefon, to zobaczcie, z tego miejsca mamy nasz backup zapisany. Możemy przywrócić wszystkie dane na nasz telefon. Ok, tutaj na pierwszej zakładce mamy jeszcze podgląd oczywiście, ile mamy zajętego miejsca w naszym telefonie, ile mamy wolnego miejsca i oczywiście też miejsce na naszym pendrive'ie. Całkowita pojemność pendrive'a oraz ilość zajętego miejsca. Z tego miejsca możemy sobie też przeglądać na przykład pliki na pendrive'ie, czy też pliki na naszym dysku, więc myślę, że też wygodna tutaj funkcja, jeżeli chodzi o zarządzanie plikami. W zakładce Media mamy od razu tutaj dostęp do zdjęć, materiałów wideo, muzyki, którą mamy na naszych urządzeniach. Ok, tyle odnośnie aplikacji mobilnej i kopiowania danych z telefonu. Teraz sobie podłączmy tego pendrive'a już bezpośrednio do komputera. No i zobaczmy, czy rzeczywiście te dane nam się tutaj pokopiowały. I teraz zobaczcie, dysk mam podłączony do komputera. Pojawił się jako dysk USB D, 114 GB wolnej pamięci. I jak widzicie, mamy tutaj pełną kopię naszego telefonu, czyli wszystkie dane zostały skopiowane. Oczywiście w ten sam sposób możecie sobie kopiować pojedyncze pliki, na przykład same zdjęcia lub też na przykład same filmy waszego telefonu. Nie musicie tej pełnej kopii wykonywać, natomiast jest taka możliwość i myślę, że jest to bardzo fajna sprawa. Jeżeli sobie oczywiście wejdziemy tutaj do poszczególnych katalogów, no to jak widzicie mamy dostęp do zdjęć, które mieliśmy zarejestrowane na telefonie. Możemy je bardzo łatwo sobie skopiować na nasz komputer. Tak więc prosty, szybki sposób przenoszenia danych pomiędzy urządzeniami za pomocą pendrive'a SanDisk Ultra Dual Drive. I na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o ten krótki materiał. Pendrive współpracuje z systemami Windows od Windowsa 7 wzwyż. Współpracuje też z systemami Mac OS i też oczywiście wszystkie urządzenia takie jak komputery PC, komputery Mac czy też iPad Pro będą z tym pendrive'em Wam bez problemu współpracowały. Tak więc jeżeli szukacie szybkiego, prostego sposobu na przenoszenie swoich danych pomiędzy urządzeniami mobilnymi, no to myślę, że zakup takiego pendrive'a może być dobrym rozwiązaniem. Z mojej strony na dzisiaj to będzie już tyle. Oczywiście jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!